Hej wszystkim, jestem CDDZeo i witam ponownie w moim Zagrajmy w Toy Story 2 Buzz Lightyear to the Rescue. I ostatnio w tym Let's Playu byliśmy na poziomie 10, czyli szybie windowym, gdzie już mamy wszystkie żetony zebrane. Jeszcze poza tym byliśmy na poziomach drugim i piątym, gdzie także udało nam się zebrać brakujące żetony Pizzy Planet. I dziś w tym Let's Playu wejdziemy do kolejnego nowego poziomu, czyli mieszkania Ala. Otóż penthouse jest to taki typ mieszkania, które się znajduje na najwyższym piętrze jakiegoś wieżowca czy apartamentowca. Tak mówię, jakby, nie wiem, ktoś nie wiedział czy coś. Tak na wszelki wypadek, bo czemu nie, bo mogę.
Now, where's my trusty steed, Bullseye? I have to ride off into the sunset. Oh! Ride like the wind, Bullseye! Wow! <laughs> Watch it. Wait, wait. I'm ticklish, okay?
Oh, you are.
No, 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 no. Cut it out. Stop it. Stop it, stop it. No, please, please, no, no, stop, stop.
Mission log. I've reached Zurg's command deck, but no sign of him or his wooden captive.
That's Woody. Ow!
Au, ty słodka, seksowna, ty! Musiałem, wybaczcie.
Buzz, can you see what's going on?
Take that!
To the left. No, your left. Take me up higher.
What's happening?
Oh, it's horrible. They're torturing him.
What are we gonna do, Buzz?
Use your head.
But I don't want to use my head.
I jak w blooperach się zderzą zamiast się przebić przez tą kratę, to przyznaj, był całkiem dobry blooper, wiecie, jak były napisy końcowe w filmie, tam były bloopery, to był jeden z takich blooperów, że tu się nie przebili, tylko się zderzyli, to było nawet śmieszne. Ale dobra, poziom 11, czyli jak mówię, mieszkanie Ala. I w tym poziomie w ogóle powiem, że będzie nam cały czas, no prawie cały czas, towarzyszyła taka oto nawet taka ciekawa, spokojna muzyczka, która sprawia, że to miejsce jest, no, nawet przytulne, prawdę mówiąc. Czyli taka muzyka naprawdę mi się podoba, muszę przyznać, ta muzyka mi się naprawdę podoba. I na początku mamy Mustanga. Po angielsku on się w ogóle nazywa Bullseye, po angielsku jest to Bullseye, nie wiem czemu Bullseye na Mustang przetłumaczyli, ale nieważne. I trochę ma takie derpowate spojrzenie i w ogóle.
I on gada! Zupełnie nie jak w filmie, przecież tam milczał cały czas, ale nieważne. Howdy, Buzz! Jeżeli tylko mi przyniesiesz 5 potków, zanim skończy ci się czas, to dam ci żeton Pizzy Planet. A więc 3, 2, 1 i ruszajmy! Dobra, więc mamy do zebrania 5 potków. I no niby trochę się tutaj nowych rzeczy w tym poziomie pojawia, jednak omówię je wszystkie nieco później, że co tutaj się znajduje. Teraz po prostu nie mam czasu, muszę te podkowy szybko zebrać, bo czas jest, no, jak wiecie, ograniczony. Więc jeżeli ktoś śledził to, jak teraz biegałem, jak te podkowy zbierałem, to wie, gdzie one się znajdują. I tyle na to wyzwanie. Oto już mamy wszystkie 5 podków dla Bullseye'a czy Mustanga zebranych. I to jest chyba najszybciej zebrany żeton Pizzy Planet w tej grze póki co, w tym Let's Playu, tak przynajmniej mi się zdaje. No jak mówię, mi to zajęło teraz naprawdę szybko, więc okej, już mam jakby 20% tego poziomu ukończonego. I tak, tu mamy mniej więcej też Rexa przed tymi drzwiami. I tak, mniej więcej jest informacja o pewnym żetonie na górze, na łóżku w kształcie pociągu. I możemy ten żeton zdobyć, jeżeli tylko pewną łamigłówkę rozwiążemy, która będzie też z pewnym pociągiem mieć związek. Co innego, Boss Gunslinger czeka na nas w pokoju z trofeami, z pucharami czy czymś takim. Hamm jest in the bathroom! Wybaczcie, ale to aż się prosi o nawiązanie do Nintendo Capri Sun, naprawdę. A tak, Hamm jest w łazience. I jeszcze mamy Jessie, która czeka na nas na stole w kuchni, gdzie musimy dla niej zebrać 5 jej zwierzątek, czy coś takiego. I to chyba już są wszystkie informacje, które mamy tutaj od Rexa do wydobycia. Więc teraz się udamy może w stronę kuchni. Oto ona. I tak, tu są mniej więcej nowi wrogowie. I tak, oni są na tyle ciekawi, że oni w różnych wersjach tej gry inaczej wyglądają. Otóż w tej wersji, w której ja gram, oni się w ten sposób właśnie taki prezentują. Za to w niektórych wersjach, nie jestem pewien jakich, ale w niektórych oni mają trochę ciuchy jak poszukiwacze z Toy Story 2. Znaczy, no ci, którzy oglądali film Toy Story 2, pewnie wiedzą, jak poszukiwacz wyglądał, że kto to w ogóle był i tak dalej. I oni trochę takiego poszukiwacza jednak przypominali, więc takie też coś, co warto w miarę zaznaczyć.
Tu znowu węże. I tak właściwie od poziomu 11 do końca gry już nie będzie się pojawiało wielu wrogów, których się wcześniej spotykało. Jak jakieś roboty, sługusy Zerga, coś takiego. Oni się już w ogóle nie pojawiają, jak ci śmigłowcy, czy sprężynowcy, czy też chociażby te całe statki kosmiczne. Dużo naprawdę przeciwników od poziomu 11 po prostu znika, nie wiem czemu, ale no trudno. Za to też się pojawia kilku całkiem nowych. Jak też chociażby jest ten tutaj, ten oto sęp. No, z którym też się zmierzymy może za chwileczkę. Teraz nie ma co go szczególnie omawiać się, skoro jest on dosyć daleko od nas. I oto jest Jessie. Co oni ci zrobili, Jessie? Masz twarz jak Joker! I głos jakbyś miała astmę, nie wiem. Co oni zrobili w tej grze? Naprawdę nie chcę wręcz wiedzieć. I tak, tu jest ten cały sęp. No trochę on musi dostać tym laserem, żeby w końcu się zniszczyć. Tam jakieś, nie wiem, 5 uderzeń czy 6 takim zwykłym laserem powinno na niego wystarczyć. Nie, zły cel, Buzz! O, i właśnie Przestań mówić właśnie! Mówię za dużo właśnie, wiem! Próbuję się odzwyczaić, się wręcz pilnuję z tym teraz. Ale tak, no, oberwałem kulą niestety, bo Buzz nie celował w tego gościa, którego chciałem, żeby wycelował. I kolejny wąż, który mnie prawie że odepnął i tam jest jeszcze to całe działo. I tak, te działa, one będą szczególnie dla was kłopotliwe w tym poziomie, bo one będą w niemalże każdym pomieszczeniu. I jedyny sposób na ich zniszczenie to jest tylko naciśnięcie, wyszukanie i wciśnięcie czerwonych guzików w każdym pomieszczeniu. I tak, nawet ich dotknięcie was zrani tych dział, więc na pewno się do nich nie warto zbliżać. I tutaj Buzz się niepotrzebnie zjeżdża, nie wiem czemu on tak robi, ale no trudno. I sęp mnie ściga, sęp mnie ściga, ale już przestał, bo jestem na tyle daleko. I tu jest czerwony guzik na tej lodówce. I jakim cudem to było połączone, że taki czerwony guzik na lodówce i tamto działko z kompletnie drugiej strony zniszczone? Nie wiem. Więc tam na końcu tej ścieżki, gdzie teraz idę, jest jeden z tych całych zwierzaków. To są jakieś, nie wiem, króliki? Zające? Nie wiem, jakieś połączenia zajęcy i świstaków, czy susłów, czy czegoś takiego. To są dziwne zwierzaki, ale takich będziemy mieli 5 do zebrania. I teraz przejdziemy się tutaj. To jest, widzicie, kolejne ciało, którego też będę w miarę się starał unikać. No, prawie mnie trafiło w no, tą swoją kulą armatnią. I o, znowu strzela, widzę.
I tu koniec tych sępów i znowu te kule, no cały czas one prawie że we mnie trafiają. No, jak mówię, w tym poziomie działa ogólnie są chyba szczerze największym zagrożeniem, bo nie sposób ich zniszczyć poza tamtym czerwonym guzikiem, to jest jedyny sposób na ich zniszczenie, poza tym są one nietykalne. Więc trzeba trochę się tak tam z nimi nieco cackać, prawdę mówiąc, ale mam nadzieję, że... Wow! Cały czas te kule ja ledwo co je unikam! Wow! Aż sam się serio dziwię, że tak mi dobrze idzie unikanie tych całych kul. I tak, tam na dole, nie wiem czy też widzieliście, było ognisko, zanim było życie. Otóż, żeby do tego życia dojść, trzeba mieć dopalacz, trzeba mieć tarczę, która jest do zebrania na początku poziomu, tam za Mustangiem. Tam jest tarcza, która Buzza przed ogniem chroni. Przed tym słupem ognia! Trochę dzisiaj dużo nawiązywania. Zresztą tym bardziej, że i Toy Story, i też chyba Gdzie jest Nemo, że oba filmy są od Pixaru, to tym bardziej to nawiązanie jest, no tak w miarę na miejscu, muszę powiedzieć. Tak, tutaj byłem na górze, bo to był kolejny z tych zajęczych susłów, świstaków, cokolwiek to jest, nawet nie wiem. Tak, tam jeszcze po drodze był zebrany dopalacz super lasera jakby. Więc teraz tym się będę posługiwał. I tu mamy wejście do łazienki, w której, jak nam powiedział mniej więcej Rex, czeka na nas Hamm, czyli ta cała znowu skarbonka, jeżeli ktoś się jeszcze nie kapnął. I ogólnie łazienka, powiem, że jest całkiem ciekawym miejscem, bo jest tu całkiem ciekawy jakby mechanizm, którym się będziemy posługiwali. Otóż tak, Hamm jest mniej więcej w wannie, jak widzimy. I jak zwykle on potrzebuje, żebyśmy mu pokazali 50 monet. I tak, teraz ten klocek nam trochę omówi mechanizm, jak tutaj te guziki działają, te całe niebieskie guziki. Otóż one będą w tej łazience miały całkiem istotne znaczenie. Więc tak, co do tych guzików. Otóż guziki, które są albo na tym poziomie, co jest ten, albo są wyżej, one będą podnosiły poziom wody do wysokości, gdzie taki guzik się znajduje. O i uniknij tego, nie udało mi się tego uniknąć, niestety. Otóż tak, jeżeli taki guzik, albo ten, albo taki, który jest wyżej wciśniemy, to woda się podniesie do poziomu, gdzie taki guzik się znajduje. Za to, jeżeli wciśniemy guzik, który jest w wannie, to cała woda, która by była w łazience, będzie po prostu wessana, będzie pokój z tej wody opróżniony. Więc tak jak mówię, całkiem ciekawy mechanizm w tym poziomie. Tego chyba nigdzie więcej w tej grze, jak pamiętam, już nie przedstawiają.
Hamm się tam trzyma, bo tak widzę, że jest pod wodą i nie wiem, czy będzie tonął, czy nie. Blort, chodź do mnie, mam dla ciebie żeton za monety, nie wiem. To nawet nie brzmiało do końca, jakbym mówił pod wodą czy coś. Ale dobra, więc tu są jeszcze te gąbki, tak, te gąbki będą jakby platformami, które będą się po tej wodzie unosiły. One będą miały dla nas całkiem duże znaczenie w tym pomieszczeniu. Tam jeszcze kibelek, na kiblu nie ma nic szczególnie interesującego. Teraz tutaj wciśniemy kolejny niebieski guziczek. I jeszcze bardziej podniesiemy poziom wody. No niby nie ma czasu do stracenia, ale jednak muszę czekać i zapominam o tym działku. Widzieliście, że takie jedno mnie trafiło swoją kulą i znowu we mnie celuje. Jak mówię, te działka są na pewno najgorszymi wrogami w tym poziomie. To jest wręcz... No to jest absolutnie bez wątpienia. To wszystko. I ten guzik tutaj na kabinie, na drzwiach do kabiny prysznicowej, to jest guzik, który w tym pokoju jest najwyżej umieszczony. I w końcu czerwony, czerwony, czerwony guzik, zniszczę cię, dziękuję bardzo. Już miałem ich dosyć, ale całe szczęście mogę się już kolejnego z tych działek pozbyć. Ale nie, to nie było ostatnie działko, które mieliśmy w tym poziomie do zniszczenia. Jeszcze będzie chyba jedno czy dwa? Chyba dwa, jak tak teraz sobie przypominam. No już takie zniszczone działko, już taka armata już nie będzie was raniła przy dotknięciu, więc przynajmniej też tyle dobrego. I tutaj jest zwierzak numer 3 dla Jessie. Jak mówię, po prostu nie wiem czemu, ale Jessie ma swój głos, kiedy nas woła, że over here, boss, to ten głos jest strasznie... Wyrobiście nie brzmi jak Jessie, najprościej mówiąc. Po prostu ona nie brzmi jak ona, kiedy nas woła, że ma potrzebę, żebyśmy tam coś dla niej zebrali. Zresztą, jeszcze a propos, nie wiem, takich głosów, które takie są trochę nienaturalne. Nie wiem, czy ktoś z was oglądał, nie wiem, jakiś mecz WWE, wiecie, wrestling, ale bez polskich komentatorów, tylko te z angielskimi, a czy w sensie amerykańskimi? Otóż jeden z nich, ten cały, chyba się nazywa Booker T, ten gość ma po prostu tak, po prostu jego głos, kiedy go słyszę, on ma głos taki nienaturalny, ale po prostu świetnie mi się go słucha, ale takich z takiego trochę niewłaściwego powodu. Po prostu Booker T ma taki głos, że nie wiem, on gada jakby... Nie wiem, on po prostu brzmi jak, nie wiem, jak jakiś diabeł tasmański. On dosłownie brzmi jak ten, jak Taz z Looney Tunes. Ten cały Booker T, a czy jak pamiętam, on, a czy z tego co mi wiadomo, on kiedyś był wrestlerem, teraz jednak siedzi w miejscu dla komentatora i to mnie ładnie teraz trafiło. Tamta armatka na lampie.
Się ładnie umiejscowiła. Ale jakby Booker T po prostu, ten gość ma głos tak nienaturalny, ale po prostu świetnie mi się go słucha, bo jest po prostu taki dziwny i... Armatka! Jeszcze cię dorwę, jeszcze cię znajdę, nie uciekniesz mi! Tylko jeżeli tam wejdę na to pudełko z czymś tam, co ma związek z Woodym, czyli chudym, też Mustangiem, jak widzę, w ogóle ich składem.